Rozbujał się Jasieńka koniczek, rozbujał, rozbujał. Kiedy na nim nadobny Jasieńko wywijał, wywijał. Kiedy na nim nadobny Jasieńko wywijał, wywijał. I przyjechał do mej pani matki w podwórze, w podwórze. I uchylił prześlicznej czapeczki ku górze, ku górze. I uchylił prześlicznej czapeczki ku górze, ku górze. Kłaniam, kłaniam, mościa pani matko, w tym dworze, w tym dworze. Czy tu nie ma panny Maryjanny w tej nowej komorze? Czy tu nie ma panny Maryjanny w tej nowej komorze? Nie ma, nie ma panny Maryjanny w tej nowej komorze. Wyjechała z wielkimi panami za morze, za morze. Wyjechała z wielkimi panami za morze, za morze. Ścigajcież ją, mości służeńkowie, ścigajcie, ścigajcie. Jeżeli ją w drodze dogonicie, do domu wracajcie. Jeżeli ją w drodze dogonicie, do domu wracajcie. Dogonili mości służeńkowie w pół boru, w pół boru. Wracajże się, panno Maryjanno, do swej mamy dworu. Wracajże się, panno Maryjanno, do swej mamy dworu. Nie wrócę się, mości służeńkowie, nie wrócę, nie wrócę. Jeżeli swój ruciany wianeczek przez morze przerzucę. Jeżeli Swój ruciany wianeczek przez morze przerzucę. Łapajcież go, mości służeńkowie, rękami, rękami. Zawieźcie go u mojej mamusi w sieni nad drzwiami. Zawieźcie go u mojej mamusi w sieni nad drzwiami. A jak będzie moja matuleńka wychodzić do sieni, to co spojrzy na ruciany wianek, zaleje się łzami. A co spojrzy na ruciany wianek, zaleje się łzami. Dobrze było mojej pani matce w karty grać, w karty grać, a teraz jej na ruciany wianek niemiło spoglądać. A teraz jej na ruciany wianek niemiło spoglądać. Dobrze było mojej matuleńce posłuchać muzyki, kiedy grali pod moim okienkiem jakoby słowiki. Kiedy grali pod moim okienkiem jakoby słowiki. Lepiej było mojej pani matce pić wino, pić wino, a mnie teraz na kolebeczkę spoglądać niemiło. A mnie teraz na kolebeczkę spoglądać niemiło.